Co to jest? Ja tutaj u pana Mirka pytam się, ja wiem, ale pan Mirek nam dokładnie odpowie. Mamy minutę.
To jest generator i turbina Francisa, czyli stare połączone z nowym. Turbina Francisa jest już bardzo wiekowa, ona tam jest pod spodem w komorze tej wodnej i ona ma no, na dzień dzisiejszy 100 lat. Ten wał wychodzi do koła pasowego, które już też ma z 20 parę lat i na silnik, który pełni rolę generatora prądu, silnik asynchroniczny AEG 15 kW. Nigdy takiej mocy tu nie osiągnął. Maksymalna moc przy tej przepływającej wodzie to jest, którą ja widziałem, to 5-6 kW. Także takie.
Co i tak, i tak jest mega sukcesem, bo 6 kW odzyskiwać z płynącej wody rzeki to naprawdę jest też całkiem fajny sukces.
No tak, bo 6 kW to jest początek drogi. Bo 6 kW, jeżeli się podda to nie grzałkom, na których 20 lat pracowałem i próbowałem okiełznać, ale jestem od pomp ciepła, więc do tego, jak się dorobi pompę ciepła, która to pomnoży razy 4, 4,5, to jest 20 parę, a 20 parę kilowatów to ogrzewa budynek 300 metrów kwadratowych, w którym byliśmy wcześniej.
Ła, to już mamy 20, czyli Wszystko w temacie.